Cześć! Dziś przygotujemy Chicago Deep Dish Pizzę, czyli inaczej pizzę w stylu chicagowskim. Charakteryzuje się ten styl pizzy tym, że pizza jest podawana i przygotowywana w takich wysokich naczyniach. Czasem są to tortownice, czasem są to blachy, czasem są to patelnie. No i pizza w stylu chicagowskim ma poprzestawiane składniki. Na jej spodzie znajdziemy ser, a wierzch pizzy pokryty jest sosem pomidorowym. Pizza w stylu chicagowskim swoją historią sięga już lat czterdziestych dwudziestego wieku. Nie wiadomo tak naprawdę, w którym lokalu po raz pierwszy ją przygotowano, ale wiadomo jest to, że obecnie w Chicago zjemy ją niemal na każdym kroku. Jest bardzo sycąca, no i jest to jedna z kulinarnych wizytówek Chicago. Aby przygotować Chicago Deep Dish Pizzę, będziemy potrzebować przede wszystkim mąki, wody, drożdży i oleju. To są składniki na ciasto. Ważne, żeby woda miała około czterdziestu stopni. Nie może być zbyt zimna i nie może być zbyt gorąca. Jak sprawdzić, czy woda ma czterdzieści stopni? Najprościej włożyć w nią palce. Jeśli będziemy czuli, że woda jest ciepła, ale nas nie parzy, to znaczy, że ma mniej więcej właśnie taką temperaturę, jakiej oczekujemy. Poza tym, żeby przygotować sos pomidorowy, będziemy potrzebować pomidorów pelati, cebuli, czosnku, suszonej bazylii oraz suszonego oregano. Nieodłącznym elementem Chicago Deep Dish Pizza jest oczywiście ser. My wykorzystamy mozzarellę, ale ważne, aby to nie była mozzarella, która jest świeża. Nie używajcie takiej mozzarelli w kulce, ponieważ ma ona zbyt dużo wody i rozwilgoci nam całe ciasto. Świetnie nadaje się do tego mozzarella taka twarda. Możecie też wykorzystać inny ser, który dobrze się topi. Poza tym odrobina parmezanu i cienko pokrojone plasterki kiełbasy pepperoni. W Chicago często dodawana jest również zielona papryka, pieczarki czy cebula. Jeśli chodzi o dodatki, to możecie sobie dowolnie z nimi eksperymentować. Myślę, że na pewno wyjdzie Wam coś ciekawego. Rozpoczynamy od tego, że w wodzie rozpuszczamy drożdże. Kiedy drożdże są już rozpuszczone, możemy do nich wsypać łyżeczkę mąki. Teraz znów mieszamy. Drożdże teraz odstawiamy na około dziesięć minut, aby się aktywowały i możemy przejść do przygotowania sosu pomidorowego. W tym celu będą potrzebne pomidory pelati. Używajcie dobrych pomidorów, bo tego sosu będzie dużo, więc jeśli użyjecie dobrych pomidorów, to na pewno będzie dużo lepszy. Otwieramy sobie puszkę. No i teraz z racji tego, że nie będziemy wykorzystywać całej puszki, możemy sobie mniej więcej jedną czwartą puszki, tak około dwóch pomidorów odłożyć i wykorzystać później do jakiegoś innego dania. Teraz do pomidorów dodajemy suszoną bazylię oraz oregano. Połowę niewielkiej cebuli kroimy sobie w kostkę i również wrzucamy do pomidorów. I ostatni element naszego sosu, czosnek, który również kroimy i dorzucamy do puszki. Teraz, kiedy wszystkie składniki sosu są już w puszce, pora na blender i tutaj wystarczy tak naprawdę jeden ruch blendera w dół, aby całość miała taką konsystencję, jaką powinna mieć.
Teraz całość ma idealną konsystencję. Jeśli nie macie blendera, to tak naprawdę pomidory moglibyście nawet zgnieść ręcznie. Wtedy warto wcześniej pokroić trochę bardziej cebulę oraz czosnek. Pomidory powędrowały do lodówki. Tutaj już widzimy, że coś zaczyna dziać się z naszymi drożdżami. Nie musimy zrobić takiego mocnego rozczynu drożdżowego. I teraz przelewamy całość do miski, w której będziemy to ugniatać. Teraz do miski wlewamy dwie łyżki oleju oraz dodajemy mąkę. Teraz pora na ugniatanie. Jeśli używacie takiego elektrycznego miksera, to y, zróbcie to na najwyższych albo prawie najwyższych obrotach. W zupełności starczy około trzech minut. Jeśli będziecie robić to ręcznie, to starajcie się robić to intensywnie około siedem minut. Po około dwóch minutach nasze ciasto jest gotowe. Bardzo ładnie odchodzi ono od dłoni, jest takie miękkie i elastyczne. No i teraz pora na to, żeby odłożyć go do naczynia, w którym przez godzinę będzie wyrastać. Dno naczynia możemy sobie lekko zwilżyć oliwą. Rozsmarowujemy i naszą kulkę odkładamy. W ciągu godziny powinna ona zwiększyć swoją objętość około dwukrotnie. Naczynie, w którym będzie wyrastać ciasto, szczelnie owincie przezroczystą folią albo użyjcie pokrywki, która odetnie dostęp powietrza. Odstawiamy na godzinę w temperaturze pokojowej. Jeśli macie w domu trochę chłodniej, to ciasto może potrzebować dziesięć czy dwudziestu minut więcej. Minęła godzina, ciasto zwiększyło swoją objętość. Za moimi plecami piekarnik nagrzewa się do dwustu dwudziestu stopni, grzanie góra-dół, bez termoobiegu. No i teraz pora nasze naczynie zwilżyć odrobiną oliwy. Nie musi tej oliwy być dużo, dosłownie pół łyżeczki. I teraz za pomocą ręki możemy sobie posmarować spód. Nie ma raczej konieczności smarowania boków. I teraz ciasto przenosimy do naczynia, w którym będziemy je piekli. Teraz za pomocą dłoni rozgniatamy i tworzymy taki dość duży rant. I na spód wkładamy mozzarellę. Pamiętajcie o tym, żeby to na pewno nie była mozzarella świeża, ponieważ ta w kulce ma bardzo dużo wilgotności. Oczywiście oprócz mozzarelli możecie użyć innego sera, który ma podobne właściwości i dobrze będzie się topił. Tego sera na spód ląduje dość dużo, ale jest to właśnie jeden z charakterystycznych elementów Chicago Deep Dish Pizzy. Kiedy cały spód jest już wyłożony serem, teraz pora na nasz jedyny właściwie dodatek, czyli pepperoni. No i teraz, kiedy pepperoni jest już na pizzy, pora na wylanie naszego sosu pomidorowego. W Chicago Deep Dish Pizza sos nie jest poddawany wcześniej obróbce termicznej. Większość pizzy w stylu amerykańskim ma wcześniej redukowany sos, ale tutaj ze względu na to, że ta pizza będzie dość długo w piekarniku, nie ma takiej potrzeby. Teraz możemy sobie jeszcze rozprowadzić, żeby dotarł do każdego zakamarka pizzy. I teraz pora, aby posypać pizzę parmezanem lub innym twardym serem. Teraz pizza ląduje w piekarniku nagrzanym na dwieście dwadzieścia stopni, dolna półka około dwudziestu pięciu minut.
Minęło dwadzieścia pięć minut, pizza już pachnie i wygląda pięknie, no i teraz pora przełożyć ją na deskę. Teraz jeśli lubicie parmezan, możecie sobie posypać jeszcze dodatkowo odrobiną tartego parmezanu. W domu poczekajcie trzy cztery minuty, aż nieco ona stężeje i nieco ostygnie, ale ja już nie mogę się doczekać, więc będę próbował jej teraz. Chicago Deep Dish charakteryzuje się tym, że jest bardzo chrupiąca i jest też bardzo płynna, więc do jej jedzenia będziecie potrzebować zdecydowanie talerza. Ser pięknie się ciągnie. No i teraz pora sprawdzić, jak nasza pizza smakuje. Pizza jest bardzo dobra, mimo niewielkiej ilości składników świetnie się one ze sobą komponują. Ktoś kiedyś powiedział, że Chicago Deep Dish Pizza to pizza dla fanów pieczonego sera i ja zdecydowanie do takich osób należę. Jeśli lubicie pieczony ser, spróbujcie zrobić Chicago Deep Dish Pizzę u siebie w domu i koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak wam smakowała. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara, to zapraszam do subskrypcji. Dzięki.